Oj, zapomniałam, że nagrywam. Dobra, trochę ciemno. Dobra, zapalę światło. Lumos! Wiem, jestem bardzo potargana, ponieważ się nie uczesałam po myciu głowy. Zobaczcie, mój herb. Narysowałam sobie. Z pamięci rysowałam. A, dzisiaj są rysunki i moje z Harry'ego Pottera. Kurde, w mojej teczce. Teczka to już jest tak zniszczona. Kurde. Dobrze, moje rysuneczki zaraz wam pokażę. Od razu nie mówię, nie śmiejcie się ze mnie. One nie są za piękne, no ale trudno. Najpierw wam pokażę herb Gryffindoru. Drugie to jest Harry, Ron i Hermiona. Kolejny to jest Hedwiga na książkach. Jeszcze kolejny to jest Luna Lovegood. No, jeszcze tutaj pokażę, może nie widzieliście. Nie wiem. Dobra, tak. Ale raczej widzieliście, ponieważ jest tutaj poprawione mazakami. Kolejny to jest jeleń, Patronus jeleń. A ostatni to Zgredek. Odcinek jest naprawdę dzisiaj bardzo krótki. Jak pewnie na początku widzieliście, to jest moja różdżka. Ona nie jest do końca skończona. Jeszcze muszę tak pomalować ten diamencik. Poprawić, wziąć drugą warstwę różdżką i w ogóle. Dobrze. Dzisiaj jest Harry Potter i Komnata Tajemnic na TVN4, TVN7 i dzisiaj oglądam i zapraszam Was na godzinę 20. I no co ja jeszcze miałam powiedzieć? A, i pod tym filmem będzie, moi drodzy, mój e-mail, więc Nox!